Konfiguracja prowizji Twoich pracowników w aplikacji wpadaj kropka p l. Aby przejść do konfiguracji prowizji Twoich pracowników, przejdź do zakładki Pracownicy, następnie wybierz odpowiedniego pracownika, w lewym górnym rogu wybierz funkcjonalność prowizję. Pokaże Ci się okienko prowizji. Aby zmienić konfigurację, w prawym stronie ekranu znajdziesz przycisk Konfiguruj prowizję. Pamiętaj, że prowizję możesz ustawić w procentach lub w złotówkach. Wpisz dowolną wartość swoich prowizji od usług oraz produktów. Pamiętaj, możesz zlecić wyjątki do konkretnych usług lub produktów. Aby dodać taki wyjątek, kliknij Dodaj wyjątek do usługi, wybierz usługę i wpisz prowizję, która zostanie przydzielona do Twoich pracowników. Kiedy wprowadziłeś należne zmiany, pamiętaj, aby je zapisać. W tej chwili wszystkie prowizje zostały skonfigurowane poprawnie i Twoi pracownicy będą otrzymywać prowizję od danej kwoty, która wyświetla się w cenach usług.